Łapeczkę w górę, jak chcecie, żebym nagrywał pytania na QiA z, z kamerką. Y, Dzisiaj to będą pytania. Y, Nie wiem, dlaczego Random napisał na jego kanale, ale przepraszam was, widzowie, i on was też przeprasza. Przeprasza. Więc dobra. Eee, ile masz lat? Eee, ja mam lat tr, tr, rocznikowo siedem lat. Jak się nazywasz? Nazywam się Maciej. Ma Maciek. Czy masz dziewczynę? Ja yy, mam. Tylko tak nie wiem. Tylko że tak długo się nie spotkaliśmy przez rok. Ale mam dziewczynę. Ty... No mam, mam. Po prostu powiem, że mam. Dobra. Ym, dobra, teraz y, od Nixa T V. Lubisz Roblox? Y, lubię Roblox, ale to z tą dziewczyną to można powiedzieć, że niewyjaśnione, tak. Lubisz Roblox? Tak, lubię bardzo. Drugie, dwieście gemów, dwa megaboxy, dwieście gemów, bo można dwa megaboxy kupić, czterdzieści gemów można dostać. Ym, czy jesteś y, gejem? Jesteś? Nie jestem. Y, jesteś spoko, tak, jestem. <laughs> Y, Piąte, kiedy gramy razem? A tak za trzy dni. Y, ile grasz w Brawl Stars? O Boże, no tak z osiem miesięcy, dziewięć. Ile grasz w... No, to nie to. Siódme, najlepszy skin. Najlepszy skin to jest Mortis, ten z fryzjer. Jaki chcesz mieć skin? Bardzo bym chciał mieć Sharka Leona. Dziewiąte, masz dziewczynę, to to samo. To jest niewyjaśnione. Dziesiąte, ile jeszcze pieniędzy wydasz na widzów? O nie, to jest najlepsze pytanie. To jest najlepsze pytanie. Tak z dwadzieścia złotych? dziesięć? Dobra. A kiedy będzie granie z widzami? Granie z widzami będzie wtedy, kiedy... Yy, yy, jutro może być. Yy, Q I A. Ja, mu chodzi, jej chodzi chyba, ile mam lat. Ja mam y, dziewięć lat. Chodzę do trzeciej klasy. Jestem chłopakiem. I się nazywam Maciej. I chyba o to chodziło. Dobra, no to, to jest już koniec w moich pytaniach Q i A. Więc pa.